Czasem życie zmienia się w jednej chwili i nagle wszystko wygląda inaczej. Nie wiesz, co będzie jutro, nie wiesz, jak będzie. Ale wiesz co? Nie musisz wiedzieć. Wystarczy, że pozwolisz, by ten dzień po prostu był. Może teraz widzisz tylko kawałek drogi. Może mgła zasłania horyzont. Ale dalej jest przestrzeń. Dalej jest światło. To wszystko ma sens, choć jeszcze go nie znasz. Ten sens jest zawsze, tylko czasem oczy nasze są zbyt zmęczone, żeby go dostrzec. I tu jest twój wybór. Możesz zostać w otchłani bólu i patrzeć w mrok, albo możesz zacząć szukać tego, co nada znaczenie. Możesz otworzyć się na odnalezienie głębokiego sensu, który tam już jest, tylko jeszcze go nie widzisz. Dziś wystarczy, że oddychasz, że jesteś, że pozwalasz sobie być w tym, co jest, a reszta przyjdzie. Tak jak po nocy przychodzi dzień, tak jak po burzy wraca cisza, tak jak po zimie znów rozkwita życie.